Józef zostaje niewolnikiem. Księga Rodzaju, 37 rozdział, od 1 do 35 wersetu. Jakub miał 12 synów, a z nich wszystkich najbardziej kochał Józefa, 11. syna, urodzonego przez ukochaną żonę Rachelę. Starsi bracia zazdrościli chłopcu ojcowskiej miłości. Gdy więc Jakub podarował swojemu ulubieńcowi wspaniałą, ozdobną szatę, zaczęli go wręcz nienawidzić. Pewnej nocy 17-letni Józef miał niezwykły sen. Rano poszedł i opowiedział go braciom. Posłuchajcie, śniło mi się, że byliśmy razem na polu i wiązaliśmy snopy, rzekł podekscytowany. Nagle mój snop podniósł się i stanął w miejscu, a wasze otoczyły go i oddały mu pokłon. Braci bardzo to zdenerwowało. Chcesz nad nami panować jak król albo jak władca? Zapytali. Wkrótce Józef miał kolejny sen, jeszcze dziwniejszy od poprzedniego. Opowiedział o nim ojcu i braciom. Śniło mi się, że widzę słońce, księżyc i 11 gwiazd, jak oddają mi pokłon. Synu, czy ja, twoja matka i twoi bracia mamy kłaniać ci się do samej ziemi? Skarcił go Jakub. Sny pokazywały, że chłopiec będzie od nich ważniejszy, dlatego bracia znienawidzili go jeszcze bardziej, myśląc, że się wywyższa. Rodzina Jakuba mieszkała w Hebronie, czyli dokładnie tam, gdzie kiedyś żył Abraham. Posiadali oni tak liczne stada, że w pobliżu zaczęło brakować pastwisk. Coraz częściej trzeba było wyprowadzać zwierzęta daleko od domu. Dlatego Jakub polecił swoim starszym synom, żeby zaprowadzili drobne bydło aż do Sychem i tam znaleźli nowe tereny. Po pewnym czasie posłał do nich ukochanego syna, aby upewnił się, że bracia dobrze sobie radzą. Kiedy Józef dotarł na miejsce, nie znalazł tam ani braci, ani zwierząt. Zastanawiał się więc, co ma robić, gdzie powinien iść. A gdy błąkał się tak po polu, spotkał pewnego człowieka, który wytłumaczył mu, gdzie ma szukać swoich braci. Poszli oni do Dotain. Chłopak udał się za nimi i znalazł ich we wskazanym miejscu. Kiedy bracia dostrzegli młodego mężczyznę idącego w ich kierunku, zaczęli drwić. Patrzcie, idzie ten, który miewa sny. Zabijmy go i zobaczymy, co z nich zostanie.
Ale Ruben, najstarszy z nich, nie chciał przelewać krwi. Domyślał się, że pozostali nie zechcą go słuchać, jeśli sprzeciwi się zabiciu Józefa, dlatego zaproponował. Po co brudzić sobie ręce? Lepiej wrzućmy go do studni i zostawmy, żeby umarł. Zgodzili się. Gdy Józef podszedł do nich, chwycili go, zdarli z niego szatę podarowaną mu przez ojca, po czym wrzucili chłopaka do wyschniętej studni. Nie zwracając uwagi na jego protesty, usiedli nieopodal i zjedli posiłek. Ale Ruben nie chciał, żeby młodszy brat zginął na pustyni. Zamierzał go uratować, gdy tylko pozostali się oddalą. Gdy jednak zajął się zwierzętami, nadjechała karawana kupców ismaelskich zmierzających do Egiptu, aby sprzedać tam drogocenne przyprawy, żywicę i pachnące olejki. Na jej widok jeden z braci Juda wpadł na pomysł. Chodźcie, pozbędziemy się młodego, a przy okazji trochę zarobimy. Chyba lepiej go sprzedać, niż zostawić tu na pewną śmierć. To w końcu nasz brat. Pozostali się zgodzili. Wyciągnęli Józefa ze studni i sprzedali Izmaelitom za 20 sztuk srebra. Biedny Józef! Zabrali go obcy ludzie, a bracia tylko patrzyli na to, głusi na jego błagania i płacz. Byli zadowoleni, ponieważ ubili interes, a pieniądze podzielili między sobą. Myśleli, że pozbywają się chłopaka na zawsze. Gdy Ruben wrócił, zajrzał do studni i zawołał. Nikt się nie odezwał. Cisza. Wołał, ale z dołu nie dochodził żaden głos. Przestraszony pobiegł do braci i krzyknął. Dzieciaka nie ma, co ja teraz zrobię? Ruben czuł się odpowiedzialny za Józefa, ponieważ był najstarszy. Bracia wyjaśnili mu, co zrobili z chłopcem. Co powiemy ojcu? Zaczęli się zastanawiać. W końcu postanowili, że ubrudzą szatę młodszego brata zwierzęcą krwią. Pokażą ojcu i powiedzą, że znaleźli ją na pustyni. Jakub przestraszył się, gdy synowie przysłali mu szatę Józefa. Zobaczył, że jest porwana i cała we krwi. Uwierzył, że chłopca rozszarpały dzikie zwierzęta. W geście rozpaczy rozdarł swoje szaty. Później przez wiele dni opłakiwał syna i w niczym nie mógł znaleźć pocieszenia.